Czym jest rendering? Zazwyczaj mówi się, że polega na szlifowaniu rysunku, uszczegóławianiu go. Ale co właściwie dokładnie dzieje się pomiędzy stanem A, surową wersją, a stanem B, czyli tą skończoną? Jakie czynności trzeba wykonać pomiędzy? W tym filmie wejdziemy w etap renderowania głębiej. Proces renderingu pokażę Ci na tej pracy, bo w niej bardzo szybko przeszłam właśnie do etapu renderowania. Praktycznie od razu po szkicu. Mniej więcej od tego momentu. Dlaczego? Bo chciałam stworzyć rysunek w analogicznej palecie, więc nie musiałam dodawać wielu bazowych kolorów. Ten zielony, który już był na płótnie jako tło, w zupełności mi wystarczył. Normalnie jednak po szkicu nakładam jeszcze bazowe kolory, potem cienie i dopiero potem renderuję. Cały ten mój bazowy proces możesz zobaczyć w filmie, który wyświetla się na karcie na górze. W tym rysunku jednak nie oddzieliłam tych etapów od siebie, ale zlałam je w jeden dłuższy proces renderowania, który w przybliżeniu zajął mi mniej więcej 80% tworzenia całego rysunku.
Mathematical!
Moje ruchy pędzla mogą wydawać się więc trochę zwodnicze. Wygląda na to, jakbym robiła wszystko naraz. I w sumie trochę tak jest. W procesie renderowania wiele czynności się ze sobą łączy, przenika i tworzy cykle następujące po sobie. Żeby to dobrze zrozumieć, można spojrzeć na to jak na taniec. Widzimy, jak ktoś tańczy, robi wiele rzeczy naraz, czujemy jakiś rytm, logikę w tym tworzeniu, ale nie zawsze dostrzegamy podstawowe kroki. A warto je znać, bo potem całość będzie mogła zlać się w spójną choreografię. Podstawowe kroki w renderowaniu to kolorowanie, cieniowanie, ale też bryła, blendowanie, kompozycja, styl, szczegóły, no właściwie cała wiedza rysunkowa. Sporo jak na ten film. W kursie Digital mART omawiamy każdy z tych aspektów osobno i ćwiczymy je, aby potem łączyć w całość i żonglować już nimi jak mistrz. Wyzwaniem jest streścić to w kilka minut, ale spróbujmy. Ogólnie podchodzę do renderowania jak do rzeźbienia. Podobnie jak rzeźbiarz lepi w glinie, tak i obraz digitalowy wyłania się stopniowo. To podejście sprawia, że nic nie musi być idealne od początku, bo każdy element można ulepszyć później. Na przykład mój szkic wcale nie wygląda profesjonalnie. Oczywiście od razu w zamyśle staram się zrobić dynamiczny szkic i ustawić pozę, ale zobacz, że ten szkic jest właściwie brzydki.
You are crazy ugly!
I szczerze mówiąc tak brzydki, że aż jestem dumna, że nie wstydzę się go tutaj pokazać. Ale jego zadaniem nie jest od razu zachwycać, tylko dać mi punkt wyjścia, przełamać lęk przed białą kartką, zacząć od czegoś.
I'm ugly and I'm proud.
Good! Say it louder.
I'm ugly and I'm proud.
Louder!
I'm ugly and I'm proud.
Louder!
I'm ugly and I'm proud!
Zostawiam go więc, bo wiem, że na kolejnych warstwach jeszcze go dopracuję.
Szkic to nie jest jeszcze etap renderowania, ale wspominam już o nim, bo podobna zasada podejścia do renderingu jak do rzeźbienia ma tu też zastosowanie. Renderowanie to wciąż rzeźbienie, ale kolorem. Mam na płótnie różne kolory, które mogę pobierać kroplomierzem i wykorzystać do dalszego rzeźbienia. To jest moja paleta farb, nie gdzieś obok, na przykład tutaj, albo w ręce, jakby trzymał ją tradycyjny artysta, ale bezpośrednio jest na obrazie. Dzięki temu rysunek stopniowo poszerza swoją paletę kolorystyczną. Nie muszę zastanawiać się, jakie kolory mam wybierać, a jednocześnie cały czas zachowuję spójność. Zauważ, że pomarańczowy kolor owoców delikatnie pojawia się też przy oczach i w innych miejscach. Każdy z kolorów dystrybuowany jest po całym obrazie. Wszystko w procesie renderowania nakładam cienkimi, ostrożnymi warstwami, co pomaga mi zachować kontrolę nad efektem. Lubię utrzymywać proces jak najprostszy. Nie chcę gubić się w milionie warstw, więc zazwyczaj rysuję dłużej na jednej. To pozwala mi utrzymać kreatywny flow. Tutaj w nagraniu z Procreate'a nie widać warstw, ale mogę pokazać Ci to na innym przykładzie. Pod spodem mam warstwę z rysunkiem, a na wierzchniej warstwie renderuję. To są dwie kluczowe warstwy, które są mi potrzebne. Reszta to są jakieś eksperymenty i alternatywne wersje. Myślę, że ten przykład to dobre wykorzystanie tego cytatu. Proces renderowania na przykładzie. Renderowanie polega przede wszystkim na uszczegóławianiu i szlifowaniu. Uszczegóławianie to tak naprawdę dodawanie topologii, a szlifowanie to blendowanie jej z resztą. Jak to wygląda w praktyce? Tworzę kształty, takie bloby, które podążają za bryłem oraz światłem. Gdzie umiejscowić te kształty, to też jest obszerny temat na inny film, ale gdy już naniosę te kształty, to potem blenduję ich krawędzie w strategiczny sposób. To znaczy, że część krawędzi takiego bloba zostawiam ostrych, a część zostawiam gładszą, a część zupełnie zanikającą. A więc jeszcze raz próbkuję dany kolor, tworzę bloba, zakolorowuję go w środku i następnie próbuję wtopić go, znowuż próbkując kolory na przykład wokół albo używając rozcierania w otoczenie. Zauważ, że różnicuję krawędzie takiego bloba, niektóre zacieram, a niektóre zostawiam ostrzejsze. Możesz to robić pędzlem albo lasem i wówczas przy użyciu gradientu albo pędzla możesz tworzyć podobne bloby. Lasso jest o tyle fajne, że od razu nam różnicuje te krawędzie. Część zostawia nam ostre, a część bardziej zanikające. Mogę to jeszcze dodatkowo zblendować później pędzlem i dostosować te krawędzie tak, jak mi się dokładnie podoba. Próbuję też często różnicować kolory w tych blobach, więc to jest to, co uzyskaliśmy.
Krawędzie. Samo już wyrównanie krawędzi daje ogromną zmianę wizualną, o wiele większą niż gdybyśmy renderowali dłoń w środku. To taki mój trik na szybsze kończenie fragmentu ilustracji. Poprawiam krawędzie, robię ostrzejsze, bardziej dopracowane i w ten sposób przeskakuję bliżej końca małym kosztem. Szczegóły. Na sam koniec dodaję szczegóły. Tutaj chciałam w tej pracy tego uniknąć, bo w założeniu nie miała być to praca o takiej głębi szczegółu, ale jednak niemal zawsze sprawdza się to, że drobne detale poprawiają efekt. Pokazują, że praca jest skończona. Nie śpiesz się jednak z dodawaniem szczegółów, bo one utrudniają blendowanie i dodawanie szczegółów o większej ziarnistości. Zostaw sobie je na zupełny koniec, najlepiej na osobnej warstwie. No i na koniec przełożyłam pracę do Photoshopa, gdzie podkręciłam kolory, zrobiłam ostateczne formowanie, dodanie podpisu i voilà, gotowe. By the way, zrobiłam z tej pracy wyzwanie Draw This in Your Style. Jeżeli chcesz narysować tę nimfę w swoim stylu, szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem. Kiedy kończę renderowanie? Często pytacie, skąd mam wiedzieć, kiedy mam skończyć renderowanie? Prawda jest taka, że rysunek właściwie nigdy nie jest skończony. Sama muszę o tym zdecydować. Bo zawsze jest coś, co można by poprawić, ulepszyć. Gdy siądę za tydzień, na pewno coś znajdę. Gdy kończyłam ten rysunek Diany, nie widziałam nic, co mogłabym ulepszyć, a dzisiaj widzę. Ma też jednak to dobre strony, bo oznacza, że rysunek nie jest czymś, co jest pewnym monolitem, ale czymś, co możesz cały czas zmieniać, poprawiać, na każdym etapie tworzenia. No dobra, ale w takim razie jak ja podejmuję decyzję, kiedy naprawdę skończyć ten rysunek? Jak już wiesz, renderuję zawsze na tej jednej wierzchniej warstwie i na bieżąco sprawdzam, czy moje zmiany, nowe szczegóły i szlify ulepszają rysunek. Jeśli widzę, że kolejne detale nic nowego nie wnoszą, albo wręcz psują rysunek, no to znak, że pora kończyć. Wymaga to wyczucia i zadawania sobie pytania co pewien czas, czy coś jeszcze jest tutaj potrzebne. Gdzieś słyszałam cytat, który brzmiał mniej więcej tak. Ważniejsze jest to, czego zdecydujesz się nie narysować, niż to, co narysować. Chodzi o to, że sztuka rezygnacji czasami jest ważniejsza niż sztuka dodawania. Patrzę też na rysunek z oddali i jeśli widzę, że zmiany w renderingu na wierzchniej warstwie nic praktycznie nie zmieniają, to wtedy myślę nad skończeniem. Jeśli oceniałabym to samo, ale z bliska, to istnieje pokusa, że będę chciała wygłaskać tę pracę na śmierć, zrobić za duży szlif.
This is too much!
Takie przerenderowane rysunki wyglądają w rezultacie trochę sztucznie. Brak im tej surowości. Dlatego lubię, jak gdzieniegdzie przyświtują niedokończone fragmenty, gdzie przebija się ten szkic. Mój proces właśnie polega na tym, żeby ten szkic stopniowo wtapiać i zachować go gdzieś miejscami. Upewniaj się co chwilę, że nowa warstwa renderingu coś faktycznie daje i nie bój się jej odjąć, jeśli kosztowała cię dużo wysiłku i czasu, a nic nie wnosi.
Esencjonalność renderingu. Na koniec wskazówka dla zaawansowanych. Odkryłam, że profesjonalni artyści używają dokładnie tylu pociągnięć pędzla, ile trzeba, aby uzyskać dany efekt. I ani jednego więcej. To jest tak zwana ekonomiczność w rysunku. Te przykłady dobrze to obrazują. Działa to trochę jak taki mistrz kaligrafii, który robi doskonałą literę jednym pociągnięciem pędzla. Osoba, która chce udać tego mistrza, robi mniej więcej coś takiego. Co niby w przybliżeniu w rezultacie daje ten sam efekt, ale gdy się przyjrzymy tej drugiej wersji, no to brakuje tutaj dynamizmu, tej pewności. Widać to też wtedy, kiedy profesjonalista jest w stanie oddać sylwetkę kilkoma liniami albo nanieść cień i światło paroma pociągnięciami pędzla. Nie musi ich jakby szukać na płótnie, tworząc wcześniej niezdecydowane linie. Widzi wiele rzeczy już w głowie. Ja cały czas nad tym pracuję, bo mój sposób stopniowego budowania jest wygodny, a jednocześnie czasem faktycznie mniej ekonomiczny. Jeśli jednak dopiero zaczynasz, nie myśl za dużo o tej ekonomiczności, ale przyswój sobie najpierw po kolei każdy z aspektów, który składa się na renderowanie. A jeśli chcesz to zrobić z moją pomocą, to zapraszam Cię do kursu Digital mART. Więcej informacji znajdziesz na stronie w opisie pod filmem. Jestem ciekawa, czy wynosisz coś ciekawego z tego filmu. Jeśli masz jakiś moment aha, to podziel się w komentarzu. To będzie też takie podsumowanie wiedzy dla Ciebie, aby faktycznie wynieść choć jedną przydatną rzecz i użyć jej w kolejnym rysunku. Widzimy się w kolejnym filmie. Pa!